Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który wyjątkowo zaczynamy od wydarzeń z rynku liry tureckiej, bowiem tutaj działo się bardzo dużo, jeśli chodzi o weekend i dzisiejsze otwarcie handlu. Jak widzimy, lira w konsekwencji decyzji prezydenta Turcji Recepa Erdogana straciła blisko piętnaście procent po tym, jak ten zdymisjonował w piątek szefa banku centralnego. Ten był prezesem ledwie cztery miesiące i za jego krótkiej kadencji lira zdążyła ustabilizować swoją wartość, a ubiegłotygodniowa podwyżka stóp procentowych jeszcze więcej dała nadziei, że uda się okiełznać inflację. Jak widać, prezydent Turcji ma inne podejście, jeśli chodzi o teorię makroekonomii i jak poziom stóp procentowych wpływa na inflację. Po części jego, znaczy nowy szef banku centralnego podziela jego poglądy i to no, może budzić duży, duże ryzyko, jeśli chodzi o przyszłość liry. Jeśli lira miałaby odejść od ścieżki zacieśniania polityki monetarnej i jeśli byśmy mieli być świadkami odwrócenia ubiegłotygodniowej podwyżki stóp procentowych, no to tutaj możemy mieć do czynienia z prawdziwym kryzysem walutowym w przypadku Turcji. Tam dużym problemem jest inflacja. Przy tak mocnej przecenie waluty, braku zaufania dla liry, dla liry ta inflacja będzie jeszcze wyższa. No i jeśli te stopy procentowe nie będą szły w górę, a będą obniżane, no tutaj możemy mieć do czynienia, tak jak już powiedzieliśmy, z kryzysem walutowym i spadkiem zaufania do tamtejszych władz, tamtejszego banku centralnego. Zatem no, ruchy w przypadku liry są ogromne, podobnie jak ryzyko. Tutaj no, musimy mieć świadomość tego, że byliśmy już w historii wielokrotnie świadkami, kiedy lira traciła niemalże kilkadziesiąt procent w ciągu kilku dni i w związku z tym no tutaj nawet no, próba kupowania w tym momencie wiąże się z ogromnym ryzykiem, jeśli chodzi o dalszą politykę monetarną. W przypadku, gdy rynek nie będzie miał jakiegokolwiek zaufania do nowego szefa banku centralnego, lira będzie dalej znajdowała się pod presją. O tym musimy pamiętać i przede wszystkim o ryzyku, które wiąże się z spekulowaniem w przypadku tak no, ryzykownej waluty, jaką jest lira turecka. Przechodząc do sentymentu rynkowego, widzimy, że nastroje na początku tygodnia no, raczej pozostają stabilne, jeśli chodzi o otwarcie sesji na, na starym kontynencie. No tutaj niemiecki DAX też jest w okolicy poziom, gdzie znajdowaliśmy się na koniec ubiegłego tygodnia. Wiele nowych informacji się nie pojawiło. Oczywiście w centrum uwagi rynków pozostają rentowności amerykańskich obligacji. W tym tygodniu mamy bardzo dużo wystąpień amerykańskich bankierów centralnych i pytanie, czy oni, no jak oni ustosunkują się do chociażby komunikatu, jaki popłynął w ubiegłym tygodniu po posiedzeniu. Zatem rentowności z pewnością będą tutaj determinowały sytuację na rynkach. W tym tygodniu musimy też wrócić, zwrócić uwagę na środowe wstępne dane P M I na temat koniunktury, jaka ma miejsce na koniec pierwszego kwartału. Mówimy o koniunkturze w marcu zarówno dla sektora przemysłowego, jak i usługowego. Zatem no to będzie taką solidną dawką informacji, jak radzi sobie realna gospodarka z trzecią falą zachorowań na świecie. Euro-dolar na początku tygodnia stabilnie w okolicy jeden dziewiętnaście. Tutaj zmienność na rynku walutowym nie należy, oczywiście nie licząc liry tureckiej, do największych. Jeśli chodzi o sytuację na rynku surowcowym, notowania ropy po ubiegłotygodniowej bardzo solidnej przecenie, korekcie, jak zwał, tak zwał, pozostają w okolicy sześćdziesięciu jeden dolarów za baryłkę i tutaj no to też obrazuje dość stabilne nastroje na początku tygodnia. Złoto za to spada minimalnie poniżej tysiąca siedmiuset trzydziestu dolarów za jedną uncję, no ale to też bym raczej wpisywał się, wpisywał w szerszy kontekst stabilizacji powyżej tysiąc siedemset, no to też po części odzwierciedla utrzymujące się rentowności amerykańskich obligacji na relatywnie wysokim poziomie. Jeśli chodzi o sytuację na rynku złotego, złoty pozostaje słaby, zapewne zamieszania w przypadku liry tureckiej, de facto koszyka, do których należy złoty, no, nie są najlepszą informacją, no ale tutaj nie widzimy jeszcze jakiegokolwiek negatywnego przełożenia. Trzecia fala zachorowań w Polsce, ryzyko wprowadzenia większych restrykcji, wyższe rentowności w Stanach Zjednoczonych. No, to środowisko dla złotego cały czas nie jest pozytywne i mimo tego, że znajdujemy się de facto w okolicy kluczowej strefy oporu cztery sześćdziesiąt jeden dwa na rynku euro-pelena, no to tutaj w tak burzliwym środowisku, w jakim mamy teraz do czynienia, no nie wykluczał, nie wykluczałbym, że te nowe ekstrema mogą być wyrysowane. Zatem to środowisko dla złotego jak na razie cały czas nie jest dobre. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku przed godziną dziesiątą. Do usłyszenia i pozdrawiam.